Ponad 200 ziarenek ryżu w jednej tubce.
Lubella di Riso. Pyszna kompozycja owoców z całymi ziarnami ryżu. Szukaj na półce przy płatkach śniadaniowych.
Proszę pani, ale to nie
Jestem.
A ciebie nie bolała głowa?
Bolała, ale wzięłam APAP.
Weź APAP, który usuwa ból, uwalnia się w 3 minuty i nie zaburza koncentracji. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. APAP. Zaskocz ból.
A na noc weź APAP Noc. Koi ból, sprowadza sen, nie uzależnia. APAP Noc.
Nie mogłem pomagać córce z powodu drętwienia dłoni, więc zacząłem brać lek Neurobion Advance. Zawiera on witaminy B1, B6 i B12, które aktywują, regenerują i chronią nerwy.
Neurobion Advance to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jedzenie daje Ci energię do działania, ale gdy zjesz za dużo w biegu lub stresie, Twoje trawienie za Tobą nie nadąża. Stosuj Verdin Complex na co dzień, nie od święta. I uwolnij się od uczucia ciężkości, pełności i wzdęć. Wystarczy już jedna tabletka.
Sprawdzone.
Verdin Complex i trawienie za Tobą nadąża. A po cięższych posiłkach wypróbuj Verdin Max ze skoncentrowaną kurkumą.
Autentyczni. W pierwszy dzień świąt, zaraz po Dzień Dobry TVN.
Jak trafiony pomysł na prezent, to Allegro. Znajdź idealne prezenty dla bliskich w kategorii dom i ogród w super niskich cenach. Jak wesołych świąt, to Allegro.
Wszystko, czego szukasz w kawie, znajdziesz z Philips Latte Go. Świeże ziarna i aksamitna mleczna pianka, której nie sposób się oprzeć. A do tego najszybszy w czyszczeniu system mleczny. Philips Latte Go. Zawsze jest dobry moment na dobrą kawę.
Hrabia Monte Cristo. Wypożycz i oglądaj w playerze.
Odkryj Philips Lumea i aż do 12 miesięcy gładkiej skóry. Rwiesz, golisz, ukrywasz, szarpiesz? Godzinami ciągle od nowa? Poczuj wolność z Lumea. Depilacja światłem rozprawi się z włosami na całym ciele na dłużej. Inteligentna aplikacja Skin AI nauczy Cię depilować jak ekspert. Innovation and You. Philips.
Kup w Media Expert bezprzewodowy depilator świetlny Philips Lumea do 12 miesięcy gładkiej skóry. Teraz w super niskiej cenie.
Masz taniej w Media Expert.
Jarek, Jarek, Jarek!
Co jest?
Właśnie jest konkurs na PaySafeCard o wartości 100 zł. Jeśli go wygramy, będziemy mogli kupić dowolną grę. No oczywiście poniżej 100 zł.
Chłopie, taka okazja może się nie powtórzyć. Kto to w ogóle organizuje?
Jak to kto? Mój stary kumpel, co robi też turnieje esportowe w różnych grach. Mówię ci, chłop jest godny zaufania.
Dobra, to bierzemy udział? Bo nieważne, który z nas wygra, i tak obaj podejmiemy decyzję.
Oczywiście, obyśmy wygrali, bo udział w tych konkursach niekiedy bierze udział nawet 1000 plus osób.
Może nam się uda.
Cóż, będą raczej nici z cosplaya, ale mam inny plan.
No jaki?
Wciąż mogę zostać influencerką i zdobyć wymarzoną popularność.
To co robimy?
To, co ludzie lubią najbardziej. Polecę na Wyspy Zielonego Przylądka.
I będziesz wstawiać zdjęcia i relacje?
Tak.
Na pewno będziesz dzięki temu bardzo sławna.
No wiem. To idę się pakować. Zrobię to dla fanów, moich kochanych fanów.
No cześć.
A ty dokąd idziesz z tą walizką?
Lecę na Wyspy Zielonego Przylądka.
Co? Rodzice nie wyrazili zgody, abyś tam jechała?
Nie potrzebuję pozwolenia rodziców. Dla fanów zrobię wszystko.
Hej, wracaj! Niech to nie dogonię jej już. Muszę powiadomić o tym rodziców i to czym prędzej.
Gdzie są nasze pieniądze?
Kto wziął wszystkie pieniądze? Tu było wiele tysięcy złotych.
Mamo, tato. Oliwii odwaliło po całości i postanowiła polecieć na Wyspy Zielonego Przylądka.
Gdzie?
Gdzie?
Nie żartuję, tak mi powiedziała, nawet poszła z walizką.
To niedorzeczne. Nasza własna córka spłukała nas z kasy i teraz leci na jakieś wyspy bez naszej zgody.
Oj, mocno sobie nagrabiła.
Może jeszcze zdążymy ją dogonić, zanim odleci samolotem.
Racja. Szybko, do samochodu.
Wiesz, kiedy Oliwia poszła?
Co najmniej 10 minut temu. Może jeszcze mamy szansę.
Lotnisko mamy w zasadzie niedaleko, mogła już tam zajść.
Ale może jeszcze samolot nie wystartował.
Nie. Spóźniliśmy się.
To są jakieś jaja.
No nie, ja już poważnie z nią porozmawiam.
Dobra, dzwonię do Oliwii.
O hej, tato?
Co to ma znaczyć? Nie wyraziłem zgody na to, byś leciała na te wyspy bez mojego pozwolenia i to jeszcze sama.
Wybacz, tato. Robię to dla fanów. Wiem, że nie jestem jeszcze dorosła, ale trzeba się poświęcić dla sławy.
Co? Tobie już.
Nie no, to się w głowie nie mieści.
Zanim ona do nas wróci, to trochę czasu minie.
Dosyć. Dzwonię na policję.